I witamy się z kolejnym naszym dzisiejszym gościem. O niezwykle ciekawym temacie będziemy rozmawiać. Ze mną na kanapach Szymon Domagała, Paralotnie Poznań. I o paralotniach właśnie, o tym, czym są i jak spróbować tej niezwykłej aktywności. Więc może na początek takie pytanie, czym są paralotnie?
Mhm. No, paralotnia to jest taki statek powietrzny. Przypomina z wyglądu spadochron, często jest mylony, czyli coś, co jest wykonane z tkaniny, ma linki. I to po prostu powoduje, że możemy, odpowiedni kształt tego skrzydła powoduje, że możemy lecieć. I teraz możemy albo latać sobie taką paralotnią bez silnika, wtedy podpinamy do tego uprząż, my się wpinamy w tą uprząż i latamy sobie albo w górach, albo na klifach. Albo możemy na przykład, nie mając w pobliżu gór ani klifów, możemy sobie podpiąć pod to napęd silnikowy ze śmigłem i lecieć i startować po prostu z płaskiego terenu.
W takim razie, skoro pod paralotnię możemy podpiąć napęd silnikowy, czym to się różni od motolotni, którą też możemy oglądać na niebie?
Mhm. Okej, motolotnia po prostu ma inne skrzydło. Rzeczywiście zasada działania jest podobna, też taki wózek z napędem jest pod takim skrzydłem, tylko że skrzydło w motolotni jest po prostu inne, jest sztywne, większe, ono przypomina trochę trójkąt. Także jak zobaczymy coś na niebie, co przypomina trójkąt, to prawdopodobnie będzie to motolotnia, a jeżeli zobaczymy na niebie coś, co przypomina spadochron, prawdopodobnie będzie to paralotnia.
Będzie to paralotnia.
Dokładnie.
Od jak dawna zajmuje się Pan lataniem na paralotniach?
13 lat.
To już jest potężny kawał doświadczenia. Jak to się wszystko zaczęło? I skąd ta miłość?
Mhm. Zaczęło się w sumie tak, że nauczyciel w szkole średniej pokazał nam, uczniom, że on lata po prostu. I on był też instruktorem paralotniarstwa. No i mówił nam w szkole o tym, co robi poza szkołą. I to nas troszkę zafascynowało. Potem nam też grupkę osób zabrał w takie miejsce, gdzie właśnie latał i pokazał nam to po prostu na żywo. Jak ja to zobaczyłem, stwierdziłem, to jest niesamowite, chcę tego spróbować. Co prawda minęło trochę lat od tamtego czasu do momentu, kiedy zacząłem sam latać, ale to naprawdę kiełkowało tak we mnie długo, aż w końcu zdecydowałem, tak, zdecydowanie muszę tego spróbować. Przeleciałem się raz jako pasażer, żeby się jeszcze upewnić, czy na pewno chcę to robić. I jak przeleciałem się, to miałem już pewność w 100%, tak, ja chcę po prostu latać. Nie? No i od tamtego czasu się zaczęło.
I od tamtego czasu lata Pan sam, ale też organizuje takie loty wycieczkowe, krajobrazowe dla ludzi, którzy chcieliby tego spróbować.
Mhm. Dokładnie. Loty nazwijmy to widokowe, rozrywkowe.
Rozrywkowe, tak.
Tak, zabieram rzeczywiście osoby, które chciałyby zobaczyć świat z troszkę innej perspektywy.
Osoby, które chciałyby poczuć jakby ten smak latania, no bo to jest coś, czego nie da się zobaczyć w telewizji, nie da się zobaczyć na ekranie, trzeba to po prostu przeżyć, ponieważ podczas lotów na paralotni no nie tylko oglądamy te widoki, nie tylko oglądamy świat zupełnie inaczej, ale też tego doświadczamy całym sobą, czyli czujemy to powietrze ciepłe, zimne, czujemy, jak się wznosimy, jak opadamy. Także jest to coś, odbieramy to wszystkimi zmysłami, także to jest zupełnie inne niż chodzenie po ziemi, niż oglądanie tego po prostu gdzieś w internecie.
Czy to jest ekstremalne?
To jest tak jak z większością sportów, myślę. Można uznać to za sport ekstremalny, ale nie trzeba. Ja bym porównał to na przykład do jazdy na rowerze. Jeżeli jeździmy sobie ścieżką rowerową, jakąś utwardzoną, spokojniutko, na przykład po lesie, no to nie jest to sport ekstremalny, ale jeżeli zjeżdżamy na przykład z wysokiej góry, stromej, z dużą prędkością, po kamienistych jakichś tam ścieżkach, no to już można uznać to za sport ekstremalny i z lataniem jest podobnie. Jeżeli latamy sobie właśnie spokojnie, w dobrych warunkach atmosferycznych, zachowujemy wszystkie takie zasady bezpieczeństwa, to nie jest to sport ekstremalny moim zdaniem, jest to spokojna i bezpieczna taka rekreacja, ale oczywiście jeżeli ktoś potrzebuje, ma takie potrzeby i taką chęć, może latać ekstremalnie. Wtedy są większe prędkości, jakieś przeciążenia, zakręty i tak dalej. Także to zależy od tego, jak do tego podchodzimy po prostu.
A taka forma rozrywkowo-widokowa, którą Pan oferuje, czy to jest takie doświadczenie, którego może spróbować każdy, czy są jakieś przeciwwskazania?
Mhm. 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 Powiem tak, że prawie każdy mógłby polecieć. Ja akurat nie zabieram dzieci, chociaż teoretycznie niektórzy wiem, że zabierają dzieci w powietrze. Ja akurat tego nie robię. Przeciwwskazaniem myślę, że jest choroba typu padaczka na przykład, bo to jest sytuacja, w której w czasie lotu ja nie jestem w stanie takiej osobie pomóc, gdyby coś się wydarzyło. Także to myślę, że jest jakiś tam problem. Natomiast pozostałe tutaj aspekty nie mają znaczenia. Ani wiek jak w górę nie ma znaczenia, bo i osoby starsze latały ze mną wielokrotnie, ani nawet sprawność fizyczna nie jest potrzebna.
No właśnie, bo zabiera Pan osoby na wózkach inwalidzkich na przykład.
Tak, zdarzały się takie sytuacje, to tam wielokrotnie. Rzeczywiście, że osoba dosłownie zsiadała z wózka inwalidzkiego, siadała na tym moim wózku i lecieliśmy. Bo jakby, jak zresztą zobaczą pewnie Państwo na materiale, po prostu podczas lotu osoba, pasażer jest praktycznie bierna, tak? Nie musi wykonywać żadnych działań, może sobie tylko spokojnie siedzieć i oglądać. Także nie wymaga to od takiej osoby żadnej dodatkowej aktywności.
I to też ciekawe, co mnie zdziwiło, jak rozmawialiśmy przed wywiadem, Osoby, które na co dzień borykają się z lękiem przestrzeni czy lękiem wysokości, nie odczuwają takiego lęku w czasie lotu.
No właśnie, to jest właśnie ciekawe. Ja tego nie rozumiem do dzisiaj, co się tak naprawdę dzieje podczas takiego lotu, ale właśnie bardzo często osoby, które deklarowały wcześniej, że mają lęk wysokości i one się boją wsiąść, bo przez ileś lat po prostu gdzieś im w głowie się działo, że mają jakiś lęk. I kiedy przeszły tą barierę, usiadły, wystartowaliśmy, nagle się okazuje, że ten lęk nie występuje. I teraz nie wiadomo, czy to jakby ten lot był dla nich lekarstwem już, czy po prostu taki lęk po prostu w czasie takich lotów nie występuje. To jest dla mnie zagadka do dzisiaj, ale bardzo często osoby właśnie przychodzą z takim lękiem, a odchodzą bez tego lęku.
Czyli można po prostu taki lęk, pomimo takiego lęku, takiego lotu spróbować.
<laughs> Dokładnie.
A co w czasie takiego lotu można zobaczyć?
No przede wszystkim widzimy rzeczy, których nie jesteśmy w stanie zobaczyć z Ziemi. Także perspektywa jest zupełnie inna. Jeżeli wzniesiemy się na przykład na 200-300 metrów, zobaczymy na przykład kształty jakieś archeologiczne, jakieś pozostałości na przykład po pracy rolników. To są na przykład rozlewiska Warty, takie starorzecza. Często są to miejsca niedostępne w ogóle dla pieszego, także nie da się tam wejść, nie da się tam tego zobaczyć z ziemi, a my z góry jesteśmy w stanie coś takiego zobaczyć, na przykład wijącą się rzekę z góry. To też no, człowiek z ziemi nie jest w stanie tego kształtu zarejestrować.
No nie jest w stanie tego zobaczyć, tak.
No.
Ile trwa taki lot?
Tyle, ile chcemy tak naprawdę.
W ten sposób.
Najkrótsze loty, jakie robię, to 10 minut. To jest tak tylko, żeby zapoznać się jakby ze specyfiką latania, ale możemy latać sobie 20, 30 minut, godzinę nawet. Tyle, ile po prostu ktoś chce.
A czy są jakieś ograniczenia związane z lataniem paralotniami?
Są w sumie dwa tak naprawdę. Pierwsze to jest pogoda i to jest największe nasze ograniczenie, największa bolączka.
Bo z tym bywa różnie, wiadomo.
Tak, i to też nie chodzi tylko o kwestię pogody, czy świeci słońce, czy pada deszcz, tylko chodzi też o wiatr. Niestety jest to bardzo wrażliwy sprzęt. Skrzydło jest miękkie, delikatne, my poruszamy się z małą prędkością, dlatego jeżeli wiatr jest zbyt silny, po prostu nie możemy latać, bo byłoby to niebezpieczne. I to jest jakby takie pierwsze nasze ograniczenie. Drugie to jest po prostu przestrzeń powietrzna i przepisy. Nie wszędzie można latać, na przykład nad Poznaniem nie możemy latać, bo tutaj po pierwsze mamy strefę, tak, Ławica, oni mają strefę kontrolowaną, gdzie, jak sama nazwa mówi, wszystko jest pod kontrolą i nie do końca jakby możemy sobie tam wlatywać.
Samolotową prawie.
Druga rzecz, nad samym miastem też nie powinno się latać, bo to byłoby niebezpieczne. Także te dwie rzeczy nas ograniczają.
Czyli raczej będziemy podziwiać naturę niż miasto w czasie takiego.
Dokładnie. I to chyba nawet jest lepsze rozwiązanie moim zdaniem.
Chyba zdecydowanie tak.
<laughs>
A jakie uprawnienia są potrzebne, żeby legalnie latać i zabierać pasażerów?
Najpierw trzeba zrobić kurs w specjalnej szkole, która zajmuje się szkoleniem. Potem zdajemy egzamin i możemy latać samodzielnie, czyli samemu po prostu. Natomiast, żeby zabrać pasażera, trzeba wylatać kilkadziesiąt godzin samodzielnie, nabrać troszkę doświadczenia, zrobić kolejny kurs, zdać kolejny egzamin, zrobić badania lekarskie i wtedy można zabierać również pasażera.
A w czasie Pana całej kariery lotniczej może jakieś najpiękniejsze albo najniebezpieczniejsze wspomnienie?
Mhm. Jeśli chodzi o piękne wspomnienia, no to one się na szczęście regularnie powtarzają. Po pierwsze, latanie o poranku, o wschodzie słońca, kiedy nad ziemią po prostu unosi się mgiełka, no to jest nie do opisania. Nawet jeśli zobaczymy gdzieś to na filmie czy na zdjęciach, odczucia są, nie da się tego po prostu opisać, bo tutaj czujemy tą wilgoć w powietrzu, ten klimat, także to jest niesamowite i tego doświadczam na szczęście często. Druga rzecz, latanie pomiędzy chmurami. To jest też piękna sprawa. Pomiędzy obłoczkami lawirowanie, wlatywanie w taką chmurkę, wylatywanie z niej, to może tak bajkowo wręcz brzmi i tak to się właśnie odczuwa, tak się dokładnie to odczuwa.
Brzmi to bardzo idyllicznie.
A jeśli chodzi o niebezpieczne sytuacje, powiem tak, staram się po prostu unikać takich, bo można. Na szczęście jest to na tyle bezpieczne, że można zapobiec sytuacjom niebezpiecznym, zanim one wystąpią. Czyli na przykład nie latać w warunkach pogodowych, które są wątpliwe. I to jest chyba najważniejsza rzecz. Jeżeli mamy wątpliwości, po prostu nie startujemy. I tyle. Nie ma chyba prostszej drogi, żeby tego uniknąć.
I w tym momencie to jest bezpieczne.
Dokładnie.
W takim razie, jeżeli ktoś zapalił się teraz do pomysłu przelecenia się paralotnią, jak Pana znaleźć?
Na stronie paralotniepoznań.pl, na Facebooku Paralotnie Poznań, na wszystkich innych mediach typu TikTok, Instagram. Paralotnie Poznań to hasło wystarczy wpisać i zapraszam.
I można się skontaktować i umawiać się na jakiś termin i na wspólną przejażdżkę.
Dokładnie. Dokładnie.
W takim razie bardzo serdecznie zachęcamy. Ja bardzo dziękuję za spotkanie i za przybliżenie nam tego niezwykłego świata paralotni. Moim Państwa gościem był Szymon Domagała, Paralotnie Poznań.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo.